Kochana Mario, jeszcze raz chciałam Tobie z całego serca podziękować, że przyjęłaś mnie do grona na ten rytuał Anioła Stróża. Napiszę w skrócie, co odczułam. Świeczka paliła się dużym, jasnym płomieniem. Moi drodzy, tutaj chyba poruszałam to w jednym z filmików na temat magii świec, że zawsze, gdy świece palą się jasnym płomieniem, to jest to taki pozytywny znak. Natomiast gdy ten płomień przygasa lub nie chce się palić, to zawsze oznacza to, że są jakieś energie przeciwne i warto by najpierw jeszcze raz dokładnie oczyścić ten pokój rytualny. Napiszę w skrócie, co odczułam. Świeczka paliła się dużym, jasnym płomieniem, gdy zapraszałam go do mojego życia, do mojego domu i mego serca, mojego anioła stróża, to płomień świeczki zaczął tańczyć. Nie wiem, jak inaczej to nazwać. Płomień robił małe kółka na prawo, potem po prostu tańczył. Widziałam w płomieniu wpierw kolor zielony, potem niebieski, a potem fioletowy. Prosiłam o znak, że jest przy mnie, że przyjął moje zaproszenie i chyba to była odpowiedź. Nie wiem czemu, a zaczęłam się śmiać lekko i radośnie. Na początku rozmowy z moim aniołem stróżem podziękowałam za to, że jest przy mnie w każdej sekundzie mego życia. Zaprosiłam go oraz podziękowałam za to, że jest i poprosiłam, aby został. Powiedziałam też, co czuję, powiedziałam, że go kocham z całego mego serca i w tym momencie płomień znowu zaczął tańczyć. Nie czułam żadnego zapachu, nic nie usłyszałam i nic nie odczułam, jedynie była reakcja płomienia. Poprosiłam mojego anioła stróża, aby, i tutaj są trzy kropeczki, znowu to wykasowałam, bo jest zbyt osobiste. Na koniec podziękowałam za to, że przyjął zaproszenie i że zostanie przy mnie. Poprosiłam go, aby skontaktował się z aniołem mojej córki, mego syna, z aniołami mojej całej rodziny, przyjaciół, znajomych i tych, co spotykam na swojej drodze życia. I aby w moim imieniu podziękował tym wszystkim aniołom za to, że są przy moich bliskich, za to, że uważają na nich i że otaczają ich bezpieczeństwem i bezwarunkową miłością. Zgasiłam świecę i obserwowałam dym. Dym poszedł ładnie do góry. Po krótkim czasie dalej szedł do góry, ale przechylił się troszkę na prawo. Nie wiem, czy to ma znaczenie, a na wszelki wypadek piszę o... Gdzie jest strona piąta? Jest tutaj. Piszę o tym. Moja kochana Mario, dziękuję za ten rytuał, za to, że Cię znalazłam w ostatniej chwili, za to, że robiłaś razem ze mną ten rytuał. Mam wspaniałą biblioteczkę o aniołach, o leczeniu, reiki, kwantowe leczenie i jeszcze wiele innych kierunków. A pomimo tego nie wiem, gdzie jest moje miejsce. Wiem, że chcę pomagać ludziom, zwierzętom, pracować z aniołami, mieć z nimi bardzo bliski kontakt, rozumieć je, co mają do przekazania.
Kochana Mario, wiem i czuję, że nie bez powodu w ostatniej chwili Cię znalazłam. Dziękuję za to, że istniejesz w naszym świecie, w naszej rzeczywistości, jakże trochę dziwnej. Dziękuję za to, że mój anioł dał mi dobrego i szybkiego kopa, że bez namysłu szybko do Ciebie napisałam, pomimo tego, że na czerwono było napisane, że nie ma już wolnych miejsc. Czuję, że moją powinnością było zrobienie tego rytuału, ale czuję, że nie tylko z tego powodu mój anioł mnie do Ciebie skierował. Coś jeszcze się za tym kryje, ale jeszcze nie wiem co. Z niecierpliwością czekam na Twoją wiadomość, kochana Mario, ale wiem, że wszystko według kolejności, więc uzbrajam się w cierpliwość. Życzę Tobie samych wspaniałych, aby otaczali Cię sami pozytywni ludzie, przepełnieni miłością. Życzę Tobie anielskiej miłości oraz opieki M. Ślicznie dziękuję za wszystkie te życzenia i mam nadzieję, że się spełnią. Na pewno się spełnią. <laughs> Kochana Mario, właśnie ukończyłam rytuał nawiązania kontaktu z moim aniołem stróżem. Postąpiłam zgodnie z Twoimi wskazówkami, ale mam wrażenie, że moje spotkanie z aniołem zaczęło się jeszcze przed zapaleniem świec. Na kilka minut przed 22 siedziałam jeszcze w fotelu, oglądałam serial. Nie chcąc przegapić odcinka i zerkałam na zegar, kiedy w pewnym momencie myślę, że była 21:55, poczułam jakby czyjeś zaproszenie. Wstawaj z fotela, chodź, które odczułam całą sobą. Taki dreszcz przechodzący przez ciało, poczucie transparentności, wręcz muśnięcie na ramieniu. Poczułam się zmuszona, żeby wstać i podejść do stołu. Zapaliłam świecę i tak dalej. Odczytałam jeszcze 3 sygnały od anioła, ale te były już mniej wyraźne i chyba bardziej wydumane przeze mnie, może trochę na siłę. Dlatego zrelacjonuję wydarzenia, skupię się tylko na tym pierwszym odczuciu. Bardzo wyraźną zachętą anioła. Zaczynajmy nasze spotkanie. Uśmieszek. Dziękuję za Twoją pomoc, Mario. Całuski udanego weekendu. I kolejne jeszcze sprawozdanie. Kochana Mario, z wielką radością chcę Ci powiedzieć, że miałam z Tobą kontakt po rytuale w tą noc piątkową. Śniłam, wiesz, że byliśmy w pięknym regionie, hotel położony w górach na łonie natury. Śniłam, widziałam piękną kobietę, blond włosy opadające do ramion, kręcone jak anioł. Tańczyła wokół nas na polanie górskiej. To był taki taniec radości, nietypowy, jak czarownica, ale gdy spostrzegła, że ją widzimy, zniknęła. Potem kolejny dzień spacerowaliśmy, robiliśmy mnóstwo rzeczy, nawet w ciągu dnia nie odpoczywaliśmy i wiesz, co znalazłam? W bucie cały czas, cały dzień miałam pajączka. Jak on przeżył w moim bucie, cały dzień, nawet mnie nie zranił. Wypuściłam go, ale pomyślałam o tobie. Moi drodzy, muszę odszukać jeszcze tylko stronę szóstą. Tylko jakaś muszka nam przeszkadza. Okej. Dwa motylki. No niesamowicie, super, prześlicznie.
Motyle w magicznej oazie, czyli przemiana. Moi drodzy, kolejne sprawozdanie. Witam serdecznie, bardzo dziękuję za możliwość przeprowadzenia rytuału. Opis przeprowadzonego dzisiaj rytuału. Posprzątałam pokój, ściereczkę do wycierania, posypałam startą gałkę muszkatołową, zwierzyłam wodą, wytarłam kurze. Dymem z białej szałwi okadziłam pokój, zapaliłam 3 świece, jedną białą i dwie z naturalnego wosku. Wokół posypałam świeżo startą gałkę muszkatołową. Obok świec na stole stoi <laughs> bukiet z 3 różowych róż. Wzięłam prysznic, dodając do żelu ciut gałki muszkatołowej. Ubrałam się na biało, odetchnęłam, skupiłam się, zamknęłam oczy. Poczułam delikatne wzruszenie gdzieś w środku. To był moment, przez chwilę poczułam swoistą taką wewnętrzną radość. Podziękowałam jemu, tobie, droga Mario. Dym z pierwszej świecy, białej, lekko skręcił w prawo, ale dość szybko unosił się prościutko do góry. Z drugiej, tej z naturalnego wosku, też leciutko skręcił w prawo, ale szybko się wyprostował i poszedł równiutko do góry. W trzeciej to samo, ale miałam wrażenie, że ciut dłużej skręcał w prawo, by ostatecznie, tak jak pozostałe, poleciał prościutko do góry. I raz jeszcze Ci dziękuję w tym e-mailu i zawsze pozdrawiam. I kolejny raporcik, moi drodzy. Witaj, droga Mario. Skorzystałam z porady i rytuał zrobiłam w łazience. Dodatkowo zapaliłam jeszcze kadzidło. Niesamowicie. Witaj, droga Mario. Skorzystałam z porady i rytuał robiłam w łazience. Dodatkowo zapaliłam jeszcze kadzidło, żeby bardziej obserwować dym. Dym był bardzo ładny, szedł do góry, chwilami bardzo długą, prostą linią, może i metrową, a na końcu robił sobie takie jakby schodki. Świeca natomiast paliła się płomieniem bardzo spokojnym, małym płomieniem, ale po zdmuchnięciu dymu praktycznie nie było. Ulotnił się w sekundę. To dobrze czy źle? Moi drodzy, jeżeli dym szedł prosto do góry, to jest zawsze bardzo pozytywny znak. Jeżeli natomiast pojawiły się później takie schodki, to oznacza, że na początku będzie wszystko w porządku, a później, tak jak się mówi, że trudno jest na przykład coś osiągnąć, bo trzeba wchodzić po schodach, jest to związane z wysiłkiem. Czyli może być tak, że na początku ten kontakt z aniołem stróżem będzie bardzo silny, bardzo pozytywny, a następnie pojawią się jakieś takie odczucia, że na przykład, a może ja sobie to wszystko wymyślam, a może jest to wszystko tylko moja bujna wyobraźnia i wówczas ten kontakt będzie tak jak takie wchodzenie po schodach, czyli będzie po prostu trudniejsze.
Mam nadzieję, że to mniej więcej tłumaczy to. Jeżeli dym idzie na dół, to zawsze jest to negatywny znak, jest to coś takiego, takie ostrzeżenie, że będzie dużo jakichś takich przeciwieństw, coś będzie po prostu nie tak. I zawsze, zawsze, tak jak Wam radziłam już w ostatnich filmikach, zawsze należy dym obserwować i dokładnie ten temat omówiłam dla Was w mojej książce Magia w tej nowej edycji. Jak mniej więcej dym zgaszonej świecy można odczytać. Moi drodzy, słońce jest tutaj w tej chwili prościutko, dlatego będę kończyć. Tylko jeszcze może te ostatnie sprawozdania, ponieważ jest bardzo trudno czytać w tak mocnym słońcu. Witaj, Mario droga, skorzystałam z porady i rytuał robiłam w łazience, dodatkowo zapaliłam jeszcze kadzidło, to już wszystko mieliśmy przeczytane. I teraz dalej. Widziałam anielicę z kręconymi włosami w białej sukience. Ma na imię chyba, i tutaj znowu są trzy kropeczki przeze mnie, ponieważ nigdy nie będę mówić imion waszych aniołów publicznie, ale chyba bardziej... Tu jest znowu to imię. Dobrze. <laughs> Miałam wrażenie, jakby czekała na mnie, wręcz nie mogła się doczekać i była moją najlepszą przyjaciółką. Widziałam, jak razem trzymamy się za ręce i kręcimy w kółko, w przeciwną stronę do wskazówek zegara. To jest znowu kolejny pozytywny znak, moi drodzy. Zawsze, gdy chcemy osiągnąć coś takiego bardzo pozytywnego, to kręcimy się właśnie w kierunku przeciwnym do wskazówek zegara. Poczekajmy, jedzie samochód. Widziałam, jak razem trzymamy się za ręce i kręcimy w kółko, w przeciwną stronę do wskazówek zegara. Moi drodzy, ten temat macie dokładnie na temat spirali prawoskrętnej i lewoskrętnej w mojej nowej książce, jak aktywować dobre energie w waszym otoczeniu i jak usuwać te negatywne. I to mniej więcej tak samo dotyczy wskazówek zegara, czyli albo kręcimy się zgodnie ze wskazówkami, albo odwrotnie i to ma właśnie ten sam efekt spirali, który omówiłam w tej książce. Siedziałyśmy też na pomoście i machałyśmy nogami. Cieszyła się, że może ze mną porozmawiać. Jest bardzo wesoła i radosna. Powiedziała, że czas mój jest już bliski, że wkrótce ujrzę cudowny świat. W sumie zawsze, jak przenoszę się do tego świata po drugiej stronie, trochę są inne kolory, takie mocniej nasycone. Trudno mi opisać jakie, ale na żywo nie zdarzyło mi się widzieć takich. Na końcu zobaczyłam Ciebie w czarnych włosach, z ustami pomalowanymi pomadką i uśmiechniętą. I zapytałaś mnie, czy jestem zadowolona z rytuału i czy będę sobie już sama radziła w kontaktowaniu się z moim aniołem. Powiedziałam, że tak i podziękowałam Ci. I jeszcze raz dziękuję, pozdrawiam Ciebie. I kolejne sprawozdanie.